Zrobił tak?
Czy to jest bank? Chill. No stój, stój, uspokój się.
<laughs> No co?
Wszedłem do sklepu. Find the utility room keycard. Okej. Co? Masz broń! Nienawidzę cię.
Jaką broń?
No bo kurwa wziąłeś loadout, debilu. Jesteś w masce i trzymasz broń. Nie wiesz tego, nie zostaw. Precz z łapami.
Okej. No chyba nie mamy wchodzić.
Ja tu wchodzę. No czemu mi zamknąłeś ten kurwa śmieciu? <laughs> Ja pierdolę, co się dzieje.
Śrubokręt. Lockpick, mam lockpick.
To jest lockpick? No da się to jakoś schować?
Na pewno nie zauważył.
No nie wiem, stary.
Dawaj.
Wiesz, co wygląda podejrzanie? Lockpick. A wiesz, co nie wygląda podejrzanie?
To nie wygląda podejrzanie?
La da di di, la da di di.
<laughs> Co ty pierdolisz?
La da di di di, la da.
Jakie to jest głupie, nie?
La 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 la, la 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 la. Ja sobie tu tylko przychodzę.
Nie wygląda podejrzanie, jesteś pewien?
No.
Jeszcze raz.
<laughs> Zakupy, kurwa, z Biedronki wracamy.
Od dwóch zjebów. Ej, a teraz się nikt nie skapnął.
To ja muszę jigglować. Yes! Utility room keycard.
Dawaj. Bo niech ktoś będzie, nie?
<laughs>
O, chodź.
La da li di di di, la di.
Tylko poczekaj, musimy to otworzyć teraz, nie? Chill, chill, chill.
Nie ma alarmu, okej.
O. Find the vault keyboard, keycard.
Okay.
A, teraz find the keycard. Ej, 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 moja klawiatura. W sensie nie moja. <laughs> Ej. Czekaj chwilę.
Kamera mnie wykryła. Stój tu, stój tu.
Nie przejdzie przecież, nie? W sensie... No ziom. <laughs> No ty czemu musisz broń?
<laughs> Czekaj, daj restart. Daj lockpicka, lockpickuj to. To po lewo tutaj.
Ale co mam ci lockpickować?
Tu, tu, to, po, tu, tu. Masz 8 sekund.
Chill, chill.
Upuściłem! Kurwa! <laughs> I'm taking it. I'm taking it. <laughs> Wyglądasz jak debil, jak to robisz.
Bo jestem debilem.
<laughs> Co to ma znaczyć?
<laughs>
Chyba teraz kamery nie powinny działać, nie?
No właśnie nie wiem, wiesz. Iluj bombę.
<laughs> Chili bombę? Bo mój chile.
<laughs>
<laughs>
No, od czemu od nowa, no? Już miękka. <laughs> Najlepsza gra na świecie. Dosłownie lepsza niż GTA 6.
Nie mogę wziąć karty.
No kurwa. Już to wyłącz.
Już. Tu masz ten Ricardo Volta.
Kamery teraz działają czy nie?
<laughs> Nie wiem, czekaj.
Stare. Proszę cię.
To było bardzo ekscytujące.
To było bliskie.
Chyba kamery nie działają.
Idź po siatkę. W sensie siatkę.
<laughs> Siatkę.
Ale co ty chcesz im... Globus chcesz im zajebać? Naprawdę?
No czekaj, zapierdalam hajs.
No to spoko.
Wiesz, ile to jest hajsu?
Jakby mamy czas.
Nie mamy.
Mamy czas.
Nie mamy.
Mamy mnóstwo czasu. Co ty robisz?
<laughs> Obraz też pewnie jest coś warty, no. Możesz do mojej dawać.
Ej, patrz, jaki mają cable management.
Gdzie?
No pod biurkiem jakie kurwa przedłużacze.
Super, kurwa. Boli mnie to.
Kable takie dojebane.
Dobra, idę stąd.
<laughs> No.
Nie. To było, kurwa, najgorsze wszystko.
No oczywiście.
Dobra, weź torbę i do niej lockpick, nie?
Gdzie jesteś? W sensie... No, gdzie jesteś?
W środku. Ja mam wrażenie, że tutaj chyba nie wejdziemy, wiesz? Z tej strony. Chodź.
Od tyłu są drzwi na pewno, tylko one są chyba zamknięte. A co to nas nie trzeba.
<laughs> No kurwa. Ja pierdolę.
Łóżka! Mogę pójść do śmieci?
Nie wiem, wsuń dupę.
Dobra, nie.
Aha, to nic. Zjebałem.
Ale co?
Żartowałem, kurwa.
Jesteśmy żywi. Zrobił tak?
Czy to jest bank? <laughs> Czy to jest bank? Strzela z MK.
Jesteś super, naprawdę.
To dzień dobry, czy to jest bank?
Sorry, czy to jest... <laughs> Dzień dobry, proszę państwa, czy to jest bank?
Wyobrażam sobie, kurwa, przychodzą kurwa ludzie, którzy chcą ojebać bank.
Dzień dobry, czy to jest bank?
Ja. Ej, ale szczerze?
Ej, no pojebało cię?
Szczerze, banki dostały nerfa.
Dostałem nerfa głównie dlatego, że już nie są nie digital.
No, nie wiem, co jest w mecie kradzieży.
Zabiłem kurwa już 300 osób, Vivi, chodź tu.
Ale no jestem obok ciebie. Jestem sprzątaczką.
Ale siema.
O, siema, posprzątać ci ziomie? W sensie...
Wózek ci odjechał. Inwalido. No, ale tam kurwa idź.
O.
Ty jesteś
<laughs> Zostaw mi spokój, daj mi otworzyć moje drzwi. O.
Myślę, za tymi drzwiami, wbiegnij w te drzwi.
Czy tam jest już bank? W sensie...
Tak, debilu, i te drzwi były otwarte.
Dobra.
Ty miałeś otworzyć te złote, ty idiota.
Jakie złote? Gdzie masz złote?
Ty jesteś kurwa popierdolony.
A, że tu. Ale poczekaj, bo kamerę. Ale musimy kamerę wyłączyć.
Ty jesteś tępy. Jesteś tak kurwa głupi. Dobra, daj mi to, patrz.
To ty zdążysz. Odwraca się, odwraca się, odwraca się, odwraca się, odwraca się, odwraca się.
No i chuj. O, tu są te schody. <laughs> Cześć.
<laughs> Ej, ej, też obrałeś bank?
No właśnie.
O.
Co?
Mogę ci wyjebać tym śrubokrętem? Ej, gdzie go rzuciłem?
Chodź po prostu chodź.
Czekaj. Ej, bo lockpick zgubiłem.
Miałeś go w ręce, kurwa. My w ogóle mamy iść do góry? Gdzie my mamy iść?
Nie wiem właśnie.
Otwórz to.
No.
Kolega w ciemnej karnacji może powiedzieć rabarbar? Powiedz rabarbar.
Niech kolega spierdala.
<laughs>
Czy... A, okej. Dobra. 4.
Speedrun, speedrun, speedrun. Gdzieś to było. Aha. No to restarcik.
Ej, patrz! Patrz!
Co?
Chodź tu. Patrz, jaki kolab.
Tylko multiversum.
Kurwa, czemu za każdym razem jak startujemy heista, to musisz zapierdolić najbardziej bezpiecznym żartem?
<laughs>
To jest już drugi raz z rzędu. Czekaj, bo jestem w ofisie jakimś.
Kolega mi stoi obok, nie? Do zaakceptowania.
Dobra, zróbmy tak. Możesz przyjść. Gdzie ty jesteś? Ty jesteś
No obok ciebie.
tak ciemnej karnacji, że się zlewasz z wszystkim. To jest security, musisz mi to otworzyć. Może, bo tu ktoś idzie. Aha, no.
Ej, bo ty ciała można brać gdzieś.
Chodź kolego, sobie posiedzisz przy komputerku. To bardzo zdrowe. O, kamera, kamera! Nienawidzę cię.
Szybko. Dobra.
No już nie ma kamer. Find the utility room keycard.
W tym pokoju jest.
Faktycznie. Weź cię. <laughs> Jak go targasz. Trzeba włączyć alarm pierwszy. <laughs> Chodź szybko. <laughs>
Fajnie było, jakby ci złodzieje też mieli takie kilka podejść, nie?
No ja, aha.
Tak dla kontentu, no. Nie stałem tu. Dosłownie cofnąłem się.
Dobra, patrz, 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 patrz. Weź ją do rogu, weź ją do rogu. No nie tu do rogu, kurwa.
No drzwi nie otworzy teraz.
Otworzy! Czemu miałby nie otworzyć? Jesteś głupi?
No, w którą stronę się otwierają?
W każdą.
W którą stronę drzwi się otwierają?
To jest gra.
Jak w
No i teraz mamy wyłączyć alarm w utility room. A gdzie jest utility room? Nie, gdzie jest utility?
Okej, to idę po kartę do utility roomu, bo ją zostawiłem.
Monitor.
I możemy ich ten? Dobra. W sensie, nie, nieważne.
Zagazować?
<laughs> Nic nie mówiłem. Bo stary, to jest w chuj pieniędzy. W sumie jak na bank przystało, ale... <laughs>
<laughs>
Ja wiem.
No rozpierdalasz wszystko.
No. Ale ty nie rozumiesz mojego genialnego planu, tylko trochę mi nie wyszedł. Ale...
<laughs>
Dobra, to był chujowy pomysł jednak. Dobra, mamy wszystko?
Chyba tak.
Ja bym tam od przodu jeszcze poszedł.
No nie, proszę cię, przestań.
Ale ja nie mam broni.
Ej, no ty kurwo! Kurwa, rzucasz tą torbą, zjebie, kurwa, nie powiem czym. Śmieszna gra. <laughs> Dobra, elo.